Dzień dobry wieczór, jest 11 dzień lutego, do końca roku pozostało 323 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Grzegorz, Jonasz, Maria, Olgierd, Seweryn oraz Wiktoria. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Dokarmiania Zwierzyny Leśnej. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku 1981 generał Wojciech Jaruzelski został premierem PRL. Do Polskiej Partii Robotniczej wstąpił w czerwcu 1947 roku. Od 15 grudnia 1948 członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W latach 1950-1952 brał udział w zajęciach dwuletniego wieczorowego Uniwersytetu Marksizmu-Leninizmu, które ukończył z oceną bardzo dobrą. Od 1 czerwca 1960 roku do lutego 1965 był szefem Głównego Zarządu Politycznego WP. Stanowisko to zaproponował generałowi Jaruzelskiemu marszałek Marian Spychalski, odmawiając wyrażonej listownie przez generała Jaruzelskiego prośbie o niepowoływanie go na to stanowisko. Jestem szczerze zmartwiony ewentualnością odejścia z pionu liniowego, w którym służę z wielkim zamiłowaniem od 17 lat. Nawet traktując takie odejście jako czasowe, muszę liczyć się z faktem, iż wyłączy mnie ono z właściwego rytmu problematyki bojowej, stwarzając tym samym poważne luki i zaległości. Na nowym stanowisku został bezpośrednio podporządkowany sekretarzowi Komitetu Generalnego PZPR Ryszardowi Strzeleckiemu. Z racji pełnionej funkcji zasiadał w zespole MON i Radzie Wojskowej MON. W wyborach z 1961 roku został z klucza partyjnego mianowany na posła z ziemi szczecińskiej, gdyż wcześniej dowodził dywizją w Szczecinie. Od 15 czerwca 1964 do 19 lipca 1989 był członkiem KC PZPR. Od grudnia 1970 do grudnia 1971 był zastępcą członka, a od 11 grudnia 1971 do 19 lipca 1989 członkiem Biura Politycznego KC PZPR. Na czwartym plenum KC PZPR 18 października 1981 roku został wybrany na pierwszego sekretarza KC PZPR. Pełnił tę funkcję do 29 lipca 1989 roku.
W roku 2009 weszła w życie ustawa zawieszająca obowiązkową służbę wojskową. W Polsce do roku 2008 pobór przeprowadzali ministrowie spraw wewnętrznych i obrony narodowej. Za przeprowadzenie poboru odpowiadał wójt, burmistrz, prezydent miasta. Obowiązkowi stawienia się do poboru podlegali mężczyźni kończący w danym roku kalendarzowym 19 rok życia, jak również mężczyźni starsi, którzy na przykład nie stawiali się wcześniej do poboru, a także kobiety posiadające kwalifikacje przydatne w siłach zbrojnych. Do poboru mogli zgłaszać się ponadto ochotnicy, którzy ukończyli 18 rok życia. Mężczyźni stający do poboru po raz pierwszy otrzymywali wojskowy dokument osobisty, książeczkę wojskową. Wzywanie do poboru następowało w drodze obwieszczeń i wezwań imiennych. Nieotrzymanie wezwania imiennego nie zwalniało z obowiązku stawienia się w miejscu i czasie wskazanym w obwieszczeniu. Osoba, która bez uzasadnionej przyczyny nie zgłosiła się do poboru, mogła zostać ukarana grzywną i karą ograniczenia wolności, a także przymusowo doprowadzona przez milicję. Mężczyźni, którzy z jakichkolwiek względów nie zgłosili się do poboru, podlegali stawiennictwu do poboru w roku następnym. Natomiast mężczyźni, którzy nie stawili się do poboru, a ukończyli 24 rok życia, zobowiązani byli zgłosić się do właściwego ze względu na miejsce zamieszkania wojskowego komendanta uzupełnień w celu uregulowania stosunku do służby wojskowej. Obowiązek ten trwał do ukończenia 60 roku życia. W czasie poboru były prowadzone badania lekarskie dla orzeczenia kategorii zdolności do czynnej służby wojskowej. Wyróżniano cztery takie kategorie. Kategoria A. Zdolny do czynnej służby wojskowej w czasie pokoju i wojny. Kategoria B. Czasowo niezdolny do czynnej służby wojskowej na czas określony przez komisję. Kategoria D. Niezdolny do czynnej służby wojskowej w czasie pokoju. Kategoria E. Oznaczała trwałą i całkowitą niezdolność do czynnej służby wojskowej zarówno w czasie pokoju, jak i w czasie mobilizacji oraz w czasie wojny. Należy podkreślić, że tylko poborowych, w stosunku do których orzeczono kategorię zdolności A, wojskowy komendant uzupełnień przeznaczał do odbycia służby wojskowej. Powołanie do służby było uzależnione od potrzeb uzupełnieniowych sił zbrojnych. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku 1968 w Nowym Jorku otwarto halę widowiskowo-sportową Madison Square Garden.
Hala sportowo-widowiskowa w Nowym Jorku w Stanach Zjednoczonych, znajdująca się na Manhattanie, między 7 a 8 Aleją i 31 i 33 ulicą, przy stacji kolejowej Pennsylvania Station. Hala należy do spółki The Madison Square Garden Company, która jest również właścicielem dwóch manhattańskich teatrów Radio City Music Hall i Beacon Theatre. Odbywają się tu mecze koszykówki, hokeja na lodzie, jak również walki bokserskie i liczne koncerty. Budynek zaprojektował Charles Luckman, odpowiedzialny również m.in. za Time Building na porcie lotniczym Los Angeles i halę Kia Forum w Kalifornii. Koszt budowy to 123 miliony dolarów. W 1991 roku przeznaczono 200 milionów dolarów na renowację. W roku 1990 Nelson Mandela wyszedł po 27 latach na wolność. Nelson Mandela, południowoafrykański polityk, prezydent Republiki Południowej Afryki w latach 1994-1999, jeden z przywódców ruchu przeciw apartheidowi, działacz na rzecz praw człowieka. Laureat pokojowej Nagrody Nobla, w Republice Południowej Afryki nazywany również Madiba. A także tata, co często rozpisywano jako ojciec narodu. Był zarówno najstarszym, złożył urząd w wieku 81 lat, jak i najdłużej żyjącym prezydentem RPA, zmarł w wieku 95 lat. W 1942 roku wstąpił do Afrykańskiego Kongresu Narodowego, a w 1950 roku zaczął nim kierować. Początkowo był zwolennikiem nieużywania przemocy. Wraz ze współpracownikami zmienił zdanie po masakrze w czasie protestu Sharpeville w marcu 1960 roku i delegalizacji ANC. Rok później został przywódcą zbrojnego skrzydła ANC Włócznia Narodu. Zbrojne działania Włóczni Narodu za czasów Mandeli miały mieć jednak charakter wyłącznie sabotażowy i wykluczały ataki na ludzi. Dokonywali zniszczeń instalacji o dużym znaczeniu dla gospodarki RPA. Został aresztowany 5 sierpnia 1962 roku i skazany za rzekome akty sabotażu i przygotowywanie inwazji obcych państw RPA. Osadzony w więzieniu na wyspie Robben, w 1985 roku odmówił skorzystania ze zwolnienia warunkowego. W marcu 1982 został przeniesiony do więzienia Pollsmoor w Kapsztadzie. W grudniu 1988 przeniesiony ponownie, tym razem do więzienia imienia Wiktora Verstera niedaleko Paarl. W więzieniu spędził 27 lat.
Wyszedł na wolność 11 lutego 1990 roku pod wpływem kampanii ANC i nacisków międzynarodowych, zgodnie z decyzją prezydenta de Klerka, który umożliwił także legalizację ANC. 18 marca 1992 roku mieszkańcy RPA opowiedzieli się w referendum za likwidację apartheidu. Mandela kierował ANC od czerwca 1991 roku do grudnia 1997, z którym osiągnął w pierwszych wolnych wyborach 27 kwietnia 1994 najlepszy wynik i większość mandatów w parlamencie. Nowo wybrany parlament wybrał go w maju 1994 prezydentem RPA, pierwszym czarnoskórym prezydentem w historii tego kraju. Pełnił też urząd od 10 maja 1994 do 16 czerwca 1999 w okresie pokojowego odejścia od apartheidu. Zdobył międzynarodowe uznanie. Wspólnie z de Klerkiem otrzymał w 1993 pokojową Nagrodę Nobla. Kończąc dzisiejszy odcinek, pozwolę sobie na małą prywatę. Otóż ze statystyk mojego kanału wynika, że ponad 90% widzów to widzowie bez subskrypcji, więc jeśli podoba Ci się ten format podcastu, to proszę Cię, zostaw subskrypcję, co pozwala na otrzymywanie powiadomień o nowych odcinkach, a dla mnie jest to swego rodzaju nagroda, która motywuje do dalszego działania. To wszystko na dziś. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro o godzinie 18 na codzienny odcinek Kalendarium. Dzięki wielkie i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.